Radio Katowice.
Witam ponownie. Przed mikrofonem Józef Wycisk, a naszymi gośćmi są dzisiaj poseł Tomasz Olichwer, Platforma Obywatelska, witamy.
Dzień dobry.
Oraz poseł Jerzy Polaczek, Prawo i Sprawiedliwość, również witamy.
Witam słuchaczy Radia Katowice oczywiście.
Kampania się zaczęła, tak możemy już dzisiaj powiedzieć. W przyszłym roku odbędą się wybory zarówno samorządowe, jak i parlamentarne, więc pewnie temperatura tej dyskusji będzie maksymalna. Natomiast to, co do tej pory przedarło się do opinii publicznej, to dwie informacje. Platforma Obywatelska obiecała dwadzieścia procent podwyżki dla budżetówki, a Prawo i Sprawiedliwość tańszy węgiel dla potrzebujących. Jakie będą jednak te najważniejsze tematy debaty, która właśnie się zaczęła? Pan poseł Tomasz Olichwer, Platforma Obywatelska.
No cóż, e, e, mówi się, że kampania się zaczęła. Tak naprawdę kampania e, trwa cztery lata. Przynajmniej ja do tego w ten sposób podchodzę. Jako poseł to jest moja pierwsza kadencja, ale siedemnaście lat byłem radnym Rady Miasta w Zabrzu i podchodziłem zawsze w ten sposób, że kontakt z ludźmi zawsze był dla mnie najważniejszy. Stąd, stąd te nasze działania, które w tej chwili się pojawiają, moje działania takie jak mobilne biuro poselskie, spotykam się z mieszkańcami dwa razy w tygodniu w różnych dzielnicach miasta. Wcześniej oczywiście była pandemia i tutaj nas to wszystkich bardzo, bardzo dotknęło, także myślę, że my, politycy, czy też samorządowcy, powinniśmy być szczególnie w tym czasie otwarci na bezpośrednie kontakty z mieszkańcami.
Zatem, panie pośle, pan poseł Jerzy Polaczek, Prawo i Sprawiedliwość, co będzie tą osią debaty publicznej w tej kampanii? Czy nie wiem, właśnie kwestie związane z inflacją, bo zarówno kwestia ceny węgla, jak i podwyżka dla budżetówki to właściwie z tym jest związana.
Wiele jest aspektów. Myślę, że z jednej strony jest to podsumowanie tych najważniejszych postulatów programowych w przypadku rządu Prawa i Sprawiedliwości, które zostały zrealizowane. Po drugie, to jest jednak bardzo konkretny aspekt międzynarodowy od lutego bieżącego roku, który wpływa generalnie na sytuację gospodarczą wszystkich państw, nie tylko europejskich, bo to są również, co warto podkreślić, takie to jest ogólne stwierdzenie, bardzo sporo zerwanych łańcuchów dostaw, to jest zakłócenie w logistyce, ale to jest oczywiście jakiś element globalizacji. Natomiast z punktu widzenia, z punktu widzenia <clears throat> programowego to myślę, że na pewno będą to nowe propozycje tutaj gospodarcze, na pewno kwestie regulacyjne związane z ograniczaniem wpływu tej inflacji która jest jednak ponadstandardowa. Z drugiej strony myślę, że rynek pracy, który jest w Polsce, gdzie mamy najniższe bezrobocie historycznie, no to jest też ogromne osiągnięcie. To, to jest wartość każdego z nas, jeśli, jeśli to bezrobocie jest jak najniższe. Oczywiście to, co pan redaktor tutaj zapytywał, to jest kwestia uzupełnienia tutaj tych nośników energii, między innymi jeśli chodzi o węgiel kamienny, ale to jest kwestia ropy, też gazu. Tutaj jesteśmy jako, jako państwa europejskie do tego dość dobrze przygotowani. W przypadku oczywiście importu węgla, no to są kierunki, myślę, też czasami odległe, ale takie, które zapełniają lukę po embargu na węgiel rosyjski.
Panowie, większość mieszkańców naszego kraju liczy po prostu na jedno, że będzie to polityczna debata, ale debata na argumenty, że będą się pojawiały konkretne propozycje i ewentualnie konkretna ocena tej propozycji. Czy my jako społeczeństwo, czy my możemy liczyć na to, że wreszcie partie polityczne, które są w pewnym klinczu, zaczną dyskutować po prostu normalnie o rzeczywistości, a przestaniemy się obrzucać jakimiś, nie wiem, opiniami, inwektywami i tak dalej. Natomiast naprawdę będzie się toczyła debata o tym, jak ma wyglądać ten kraj, jak się ma zmieniać przez następne lata. Pan poseł Olichwer.
Panie redaktorze, ja mam takie wrażenie, że ta debata polityczna idzie w bardzo złym kierunku. Mam takie wrażenie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości właściwie pomaga swoim. Myśmy wystąpili, podaliśmy taką propozycję dwudziestoprocentowego wzrostu dla sfery budżetowej, dla nauczycieli, pracowników szpitali, pomocy społecznej, ale mam takie wrażenie, że rząd tej naszej propozycji nie rozumie. Nie rozumie z tego względu, że kombinuje w ten sposób, że to nie jest ich grupa, która na nich głosuje. I dlatego nasza, nasza, nasza ta propozycja niestety do tej pory nie przebiła się ani w Sejmie, ani w Senacie.
Panie pośle, pan poseł Jerzy Polaczek?
No nie wiem, no ja, ja tutaj mam nieco inne zdanie, polemizuję tutaj z wypowiedzią przedmówcy. No przede wszystkim każda grupa zawodowa i budżetowa i ta, która funkcjonuje na normalnych rynkowych tutaj warunkach jako pracownicy w firmach prywatnych, państwowych, jednak w ostatnich latach jest uczestnikiem również wielu działań osłonowych, które są bezprecedensowe. Ja przypomnę, że bo to mam tutaj nawet sam osobiście jako poseł pretensje do do własnego rządu, że zbyt mało poświęcił tutaj czasu informacyjnie na pokazanie tej skali wsparcia gospodarczego w czasie pandemii. To jest ponad dwieście dwanaście miliardów złotych. Jakbyśmy z, zrobili taką mapę powiatową Polski, nie mówiąc o tutaj śląskim tym elemencie, jakim jest aglomeracja katowicka, miasta na prawach powiatu, to mamy tam dziesiątki firm, setki firm, tysiące firm, z których każda, mówiąc kolokwialnie, w większości suchą nogą przeszła przez, przez ten trudny czas. To jest, to jest po pierwsze. Po drugie, to też są, bym powiedział, bardzo znaczące obniżki teraz podatków jako odpowiedź na te zagrożenia dotyczące <clears throat> kwestii energetycznych, czyli <clears throat> mniejszy podatek V A T na, czy zerowy nawet na gaz, osiem procent na energię. <clears throat> Tutaj zmniejszenie V A T u na, na, na energię właśnie elektryczną. To jest też taka praktyczna odpowiedź na to, w jaki sposób, myślę, że dość szybki, reagujemy na te zagrożenia, które są nie tylko udziałem Polski.
Pan poseł Tomasz Olichwer, Platforma.
Tak, tylko ja mam takie wrażenie, bo ta, panie pośle, drożyzna wszystkich nas dzisiaj dobija, dobija szczególnie nasze społeczeństwo. Musimy również pamiętać o kredytobiorcach, którzy, którzy biorą, którzy, którzy płacą coraz wyższe kredyty. Myśmy zaproponowali, żeby te kredyty były na poziomie grudnia dwa tysiące pierwszego roku. Ale proszę, proszę też spojrzeć na, na taką sytuację. My jako posłowie nie tak dawno otrzyma, otrzymaliśmy podwyżki uposażenia poselskiego. Tydzień temu albo kilka dni temu dostajemy taką informację, że zwiększa nam się o tysiąc osiemset złotych ryczałt na utrzymanie biur poselskich. To w takim razie nam się pomaga, a, a, a w jaki sposób się po, pomaga zwykłemu Kowalskiemu? Uważam, że, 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 że polityka naszego rządu naprawdę idzie w złym kierunku.
Pan poseł Jerzy Polaczek?
Czy gdybym odpowiedział w tej retoryce tutaj pana posła, to bym musiał powiedzieć, że skarbnik z Platformy Obywatelskiej Miasta Stołecznego Warszawy w ubiegłym roku jego pensja wyniosła trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych i jest o pięćdziesiąt procent większa od pensji premiera Mateusza Morawieckiego, który powiedzmy sprawuje <clears throat> tutaj władzę wykonawczą. To jest, można powiedzieć, taka odpowiedź na <clears throat> pewną, pewną retorykę. Oczywiście, że w przypadku tych kwestii związanych z rosnącą inflacją i tymi propozycjami, które premier sformułował przecież tutaj w Katowicach na Europejskim Kongresie Gospodarczym, czyli mówiąc kolokwialnie, tak na skróty, o Wsparciu kredytobiorców w postaci pewnych bardzo, uważam, sensownych propozycji związanych z możliwością wakacji kredytowych, wsparcia po prostu w tej spłacie ludzi, którzy zaciągnęli kredyty hipoteczne. To są rzeczy, które będą za chwilę dyskutowane w, w parlamencie. One są wyjściem naprzeciwko. Tutaj nie ma, nie ma sporu co do tego, że do, do, do tego trzeba podejść. Ja zwracam jednak cały czas uwagę, że mimo tej sytuacji, która się rozwija w Europie, przecież są rekordowe programy wsparcia rodziny, wsparcia seniorów, wsparcie, że tak powiem, matek. Mamy program emerytalny dla mam, które urodziły czwórkę, czwórkę dzieci. Ponad sto osiemdziesiąt siedem miliardów złotych trafiło do polskich rodzin do marca bieżącego roku z tytułu tego już funkcjonującego od ponad pięciu lat programu pięćset plus. To są też realne środki dla również samorządów, dlatego że podatki, które każdy z nas płaci, biorą się również z takich składników jak, jak, jak V A T. Te wzrosty wpływów z V A T-u prawie siedemdziesiąt ponad procent w ostatnich kilku lat przekładają się właśnie na możliwość realizowania takich programów i również jest to związane z tym, co jest kluczowe w tej sytuacji dla naszego kraju, czyli tą niezależnością energetyczną, która mi się wydaje obiektywnie jest lepsza niż no, wiele inaczej, że co najmniej kilka innych państw europejskich jest, mówiąc kolokwialnie, w nieco gorszej sytuacji.
Panowie, na pewno, na pewno istotnym punktem debaty przed wyborami będzie inflacja. Tyle tylko, że ta inflacja, z którą mamy do czynienia, ona jest jednak w głównej mierze, choć nie jedynej, ale w głównej mierze efektem tego, co dzieje się poza Polską, a nie w Polsce. Jak zatem rozwiązać ten problem? Czy jedyne, co nam pozostaje, to przeczekać, aż cała sytuacja się uspokoi? Pan poseł Olichwer?
Platforma, mówię tutaj o ludziach, którzy zajmują się na, na co dzień ekonomicz-, na, na co dzień sprawami ekonomicznymi, pracują nad takimi rozwiązaniami. Natomiast my musimy przede wszystkim reagować na, na tą drożyznę, na tą inflację. Pan również, panie pośle, wspomniał tutaj o, o, samo, o, sam, o samorządach. Nie tak dawno samorządy właśnie otrzymały pomoc finansową ze strony rządu, rządu. Ale proszę zwrócić na to uwagę, że ta pomoc nie trafiła do samorządów pod kątem apolitycznym. Miasta, w których rządzi lub współrządzi Prawo i Sprawiedliwość, Te, te kwoty były znacznie wyższe, a na przykład w takim Bytomiu, Bytomiu, gdzie parę tygodni temu rozpadła się koalicja z Prawem i Sprawiedliwością, ta dotacja wyniosła zaledwie cztery miliona, cztery miliony złotych. Czy tak powinno być?
Pan poseł Polaczek?
No dobrze, że pan to poruszył, bo <clears throat> troszkę się uśmiechnąłem przed chwilą, dlatego że sam jako wiceszef Komisji Infrastruktury byłem bardzo intensywnie zaangażowany w proces opiniodawczy. Jakby pan prześledził te środki wsparcia inwestycji samorządowe wskazywane przez burmistrzów, przez wójtów, przez prezydentów, to by pan przeglądając te wszystkie miasta i w aglomeracji katowickiej, tutaj w okręgu tym gliwickim, z którego pan pełni mandat, by pan zobaczył, że to są dziesiątki milionów złotych, które nie są kierowane według jakiegoś abstrakcyjnego klucza innego niż ocena tych projektów, które składają się po prostu na pewną, można powiedzieć, strategię rozwoju tych miast, bo to jest druga transza. Pan wspomniał o Bytomiu, który dostał rekordowe, rekordowe wsparcie w, w kilku innych wcześniejszych odsłonach i no widocznie, wie pan, no spisek, <clears throat> trzeba zapytać się tutaj <clears throat> samorządu, samorządu bytomskiego, jak, jakie składały, że tak powiem, tutaj propozycje, z, jakim, z jakimi terminami wykonalności.
Bo był z PiS-em.
Tu, <clears throat> Katowice przecież dostały ponad siedemdziesiąt kilka milionów złotych, przecież tam rządzi pan prezydent Marcin Krupa, który jest z Niezależnego Komitetu. Chorzów, gdzie jest prezydent z Platformy, ponad <clears throat> czternaście milionów złotych, po kilkadziesiąt milionów złotych Mysłowice, Rzym, Świętochłowice. Tam są, bym powiedział, miasta na Śląsku, które dzięki inwestycjom, dzięki inwestycjom rządowym, mówiąc kolokwialnie, poprawiają sobie wynik finansowy, mając lepszą ocenę Regionalnej Izby Obrachunkowej, która ocenia te budżety i tak dalej, i tak dalej. dwa i pół miliarda trafiło do wszystkich gmin województwa śląskiego z jakimiś bardzo niewielkimi wyjątkami, gdzie po prostu albo ktoś nie złożył wniosku, albo, albo zgłosił ten wniosek w sposób, że tak powiem, absurdalny.
Proszę Państwa, musimy kończyć nasze dzisiejsze spotkanie. Jak widać, przed nami gorący okres, nie tylko dlatego, że zaczyna się lato, ale dlatego, że ta kampania naprawdę będzie bardzo intensywna. A dziś naszymi gośćmi byli pan poseł Tomasz Olichwer, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Oraz poseł Jerzy Polaczek, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję.
Pozdrawiamy słuchaczy Radia Katowice i lubimy politykę konkretu.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.